Zaczęło się jak w filmowym scenariuszu. Pewnego dnia w siedzibie chrzanowskiego muzeum pojawił się tajemniczy starszy pan. Okazało się, że to potomek właścicieli Chrzanowa, Till Haberfeld, który obecnie mieszka w Szwajcarii. Przyjechał do miasta swojego dzieciństwa wraz z żoną i przyjacielem z Czech.
Ma siedemdziesiąt sześć lat obecnie. Jest w niezłej formie. Okazał się bardzo miłym, sympatycznym panem, który nie rości sobie absolutnie, co nas <laughs> bardzo ucieszyło, pretensji do tego jakby budynku, ani posiadłości przyległych w postaci chociażby parku miejskiego.
Till jest synem córki Adolfa Lowenfelda, Róży. Wyszła ona za mąż za Erwina Haberfelda i stąd potomek Lowenfeldów nosi inne nazwisko. Jednak Till spędził dzieciństwo w rodzinnej posiadłości w Chrzanowie. Do jego rodziny należał między innymi budynek, w którym obecnie mieści się główna siedziba Chrzanowskiego Muzeum. Podczas wizyty w Chrzanowie mówił o zmianach w wyglądzie tego budynku, jakie zaszły w stosunku do okresu przedwojennego. Pracownice muzeum oprowadziły gościa po tych miejscach w mieście, które związane są z rodziną Lowenfeldów.
Pan Till był bardzo wzruszony i może nie tyle, że wypytywał jakieś szczegóły, no bo w sumie zna swoje miasto, ale sam fakt, że tutaj był i tak samo jak byliśmy w kościele, yy, pierwsze co no to od razu poszedł w kierunku właśnie tablicy pamiątkowej. No i tam chyba był, nie wiem, ja przynajmniej takie wrażenie odebrałam, że najbardziej taki wzruszający dla niego moment, że stał tam faktycznie w ciszy, no nie widziałam twarzy tak z bliska, no bo nie podchodziliśmy tam, no ale w skupieniu, w pełnej ciszy i nie wiem, no w kontemplacji.
Till Haberfeld był już w Chrzanowie zaraz po wojnie i w latach dziewięćdziesiątych. Ta ostatnia wizyta była jednak szczególna. Sprawił chrzanowskim muzealnikom prawdziwą niespodziankę. Zaczął e-mailowo korespondować z muzeum oraz przysłał specjalną przesyłkę. W dwóch kopertach nadesłał oryginalne zdjęcia swojej rodziny wraz z dokładnymi opisami.
Mamy całą rodzinę z rozpisaniem wszystkich osób, z datami narodzin, śmierci. Wiemy dzięki temu, bo do tej pory była to wielka zagadka, kto tak naprawdę leży w krypcie kaplicy Lewenfeldów. Tam pod spodem, pod kaplicą jest no jakby rodzinne mauzoleum Lewenfeldów i mamy teraz jakby dowód na piśmie od potomka rodziny, że są tam cztery osoby. Jest Róża Lewenfeld, czyli żona pierwszego właściciela Chrzanowa, Emanuela, jest, jest Hugo, taki trzynastoletni chłopiec, jest prawdopodobnie syn Adolfa, jest Guwernant Hugo Gutsche oraz w trzydziestym drugim roku został pochowany, co jest jakby dla Chrzanowa istotne, bo jest to postać wielce dla miasta zasłużona, czyli Henryk Loewenfeld.
Mhm.
I co ciekawe, Henryk Loewenfeld zmarł w listopadzie w Paryżu w trzydziestym pierwszym roku. Natomiast, zważając cały kontekst ówczesny, został pochowany w Chrzanowie pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku.
Nadesłane fotografie pokazują także życie i wystrój wnętrz w domu Lowenfeldów, który, jak się okazuje, odbiega od wyobrażeń, jakie mieli pracownicy muzeum.
Okazuje się, że to muzeum było prawdziwą rezydencją, z tego względu, że wygląd tych wnętrz absolutnie nie pasuje do ówczesnego wyglądu wnętrz mieszczańskich. To był wystrój dworski, taki no, ma-, małego pałacu.
Bardzo bogaty. Mhm.
Na fotografiach widoczna jest też drewniana weranda, którą zabudowany był taras budynku głównego. Dziś nie ma po niej śladu, podobnie jak po pałacyku, który stał nieopodal. Dzięki potomkowi Lowenfeldów muzeum wzbogaciło się o zdjęcia tego terenu z dziewiętnastego wieku, co do niedawna wydawało się już nierealne. Te zdjęcia oraz eksponaty przekazane przez jednego z mieszkańców Chrzanowa zostaną zaprezentowane mieszkańcom po zakończeniu prac renowacyjnych w jednym z muzealnych pomieszczeń.